Dzień dobry Państwu. Chciałbym dzisiaj pokazać Państwu, w jaki sposób zainstalować S cztery H A P I. Zaczniemy od ściągnięcia komponentu, który będzie nam potrzebny do wykorzystania. Mianowicie chodzi tutaj o framework, y, dot net dziewięć zero, w oparciu o którego napisane jest nasze A P I. Wchodzimy na stronę Microsoftu, tą, którą widzimy, czyli dot net microsoft kropka com łamane przez n download dot net dziewięć zero i tutaj wybieramy Hosting Bundle. Tutaj mamy A S P kropka net Core Runtime dziewięć zero siedem Hosting Bundle. To klikamy i w tym momencie pobrany zostaje plik. Jak widać, on się może czasami, mm, włączyć jako plik niezweryf-, niezweryfikowany. Wtedy więc musimy zmusić naszą przeglądarkę, żeby jednak chciała pobrze-, pobrać ów niezweryfikowany plik. Jeżeli to się udaje, y, to wtedy oczywiście wchodzimy sobie w tą, yy, uruchamiamy tą i ten instalator i ten instalator już sobie biegnie. No jedyne, co tu trzeba zrobić, to zgodzić się na warunki inst-, instalacji. Ja nie będę go w tej chwili na moim komputerze instalował, ponieważ ja już mam go zainstalowane, w związku z tym, no, albo możemy jeszcze raz puścić taką instalkę. No proszę bardzo, udało się nam zainstalować. Następną rzecz, którą musimy zrobić, to jest odpalić, y, oprogramowanie Internet Information Services, które to Internet Information, y, Services jest, y, na ogół instalowane na wszystkich komputerach systemu Windows. W przypadku serwerów, no, musimy najpierw to zainstalować. Ja nie będę tu prezentował, w jaki sposób, y, wchodzić w konfigurację serwera. No, zakładam, że to już jest taka rzecz, którą Państwo umiecie zrobić. Yy, teraz kolejny, kolejne pytanie jest to, mm, skąd wziąć certyfikat do naszego serwera. Nasz serwer, y, S cztery H A P I daje możliwość połączenia po mm, zwykłym H T T P oraz po H T T P S-ie, gdzie wymagany jest certyfikat. Są dwie możliwości. Pierwsza możliwość to instalujemy go na domenie, wówczas mm, mamy oczywiście domenę i do tej domeny mamy wygenerowany certyfikat. No, tego nie będę tu pokazywał, w jaki sposób to się robi. Lub druga możliwość jest to, yy, możliwość, yy, którą będziemy sobie, yy, taka no trochę lewa, że tak powiem, to jest, yy, klikniemy sobie w certyfikaty serwera, yy, I tutaj, kiedy sobie klikniemy, możemy utworzyć certyfikat z tak zwanym podpisem własnym. Nadajemy mu jakiś tam, nadajemy mu jakąś tam nazwę i wybieramy, że jest on osobisty, klikamy sobie w OK i ten certyfikat nam się na naszym komputerze zakłada. Ten certyfikat nie będzie oczywiście uznawany przez żadne no, yy, przeglądarkę, ale możemy też, kiedy będziemy chcieli odbierać dane, po prostu zaufać temu certyfikatowi. Kolejnym zadaniem, które będziemy mieli tutaj, no to jest pobranie naszego oprogramowania. W tym celu uruchamiamy eksplorator plików. Yy, bierzemy sobie eksplorator plików, wpisujemy tutaj F T P S cztery H kropka P L, tak jak mamy tutaj. Następnie klikamy prawym guzikiem myszy na środku ekranu, pokaż więcej opcji, zaloguj jako, użytkownik jest demo i hasło identyczne demo, pisane małymi literami, zresztą tak jak Państwo widzicie na ekranie. Naciskamy sobie zaloguj, yy, wchodzimy w katalog demo, wchodzimy w katalog S cztery H yy, A P I i tutaj mamy następujące rzeczy. Po pierwsze mamy naszego dotneta, którego może jak nie ściągnęliśmy z, ze strony Microsoftu, możemy go pobrać stąd. To jest dokładnie ten sam plik. Mamy yy, zawartość naszej strony oraz mamy w katalogu e, setup program konfiguracyjny do strony. Tutaj jeszcze w ramach w P D F-ie jest dokumentacja strony. No i teraz tak, bierzemy program w A P I wynik R A R, bierzemy ten plik, kontrol C, zaznaczamy sobie na naszym serwerze, zakładamy sobie jakiś tam katalog, no zakładamy sobie katalog na przykład tutaj będzie sobie katalog moje A P I. Bierzemy plik do tego katalogu, następnie rozpakowujemy go, wyodrębnij wszystkie, wyodrębniamy. O, każemy po prostu do tego moje A P I i one się nam wyodrębniają.
E, tutaj mamy, jak widać, wyodrębnione wszystkie pliki. E, druga rzecz, którą, no ten plik R A R oczywiście możemy już sobie skasować. Przechodzimy jeszcze do katalogu, z powrotem do naszego F T P. Bierzemy tutaj to, co było w pliku setup. Tutaj mamy programik konfiguracyjny. Możemy wziąć właściwie sam plik M S I. Dla starszych komputerów jest jeszcze potrzebne setup exe, więc zaznaczamy te dwa, kontrol C i przechodzimy tutaj do naszego jakiegoś katalogu tymczasowego, kontrol V. O, nie wiem, czemu jeden mi się tylko skopiował, a nie dwa, przepraszam. Do naszego katalogu tymczasowego i je tutaj sobie kopiujemy. No i odpalamy ten program M S I. On no, w dowolnym katalogu, jaki tam sobie chcemy, domyślnie jest to przyjmowany program, program Files, tam S cztery H A P I Setup. No i uruchamiamy sobie ten programik. Kiedy mamy to już wszystko, instalujemy sobie ten programik. Teraz tak. Następnie wchodzimy w Internet Information Services, czyli mamy I I S i tu wchodzimy sobie witryny, dodaj witrynę sieci web, nazwa witryny, no, wybieramy sobie S cztery H A P I, ścieżka fizyczna, no tutaj wskazujemy ten nasz katalog, yy, czyli katalog D, yy, moje A P I, yy, A P I wynik. No, oczywiście ścieżka jest absolutnie dowolna. Yy, I yy, to się nam zapisuje. No i teraz następnie przywiązuje się, domyślnie on się przywiązuje do H T T P, czyli do zwykłego H T T P. Kiedy to już mamy gotowe, możemy również tutaj wejść sobie w powiązania i zrobić dodaj. Jeżeli potrzebujemy, możemy zrobić H T T P S i tutaj oczywiście możemy albo wybrać nasz certyfikat wspaniały mój, który został stworzony, lub no tutaj oczywiście skorzystać z certyfikatu dla domeny, który pobraliśmy, mamy go tu wgrane i mamy go zainstalowane. I w ten sposób nasz program będzie sobie działał i będzie miał na, będzie działał nam na dwóch rodzajach, czyli zarówno na H T T P, jak i na H T T P S.
Kolejnym zadaniem jest uruchomienie zainstalowanego programu do konfiguracji. A więc przechodzimy teraz do katalogu, w którym go zainstalowaliśmy. My sobie tutaj przejdziemy do katalogu C, pliki programów S cztery H i S cztery H A P I config setup i tu uruchamiamy S cztery H A P I config exe. No, jak widać, on już nam był poprzednio przez nas używany, w związku z tym mamy tutaj serwer, user, mamy hasło, mamy database name, mamy numer stacji, mamy, a, mamy operatora, mamy klucz oraz mamy publiczny klucz. I teraz, co jest nam do czego potrzebne? Eee, o, tu możemy sobie wpisać, że operator to będzie skrót nazwy operatora jest taki. Teraz tak, ten klucz, który jest opisany tutaj jako key, to jest klucz, który będzie wykorzystywany do komunikacji z A P I, ponieważ jakakolwiek komunikacja będzie możliwa dopiero wtedy, kiedy będzie się znajdował w niej token autoryzacyjny i w którym o takiej wartości, jak tutaj zaszy-, zaszyjemy. Swagger on, jeżeli jest zaznaczony na tak, to powoduje on, że włączony jest tak zwany Swagger, czyli coś, co jest bardzo wygodne dla programistów łączących się z naszym oprogramowaniem, który pozwoli na to, żeby wygodnie oglądać i testować połączenie. Public key jest to klucz publiczny, pod jakim będzie widoczny nasz program. Ten nasz program automatycznie generuje coś takiego jak tak zwany D Y N D N S, czyli będzie własny, własne I P wskazywał jako to, co tutaj mamy, kropka S cztery H online kropka com. Oczywiście nie wpisujemy tego, broń Boże, S cztery H online kropka com. Ja to wpisuję w tej chwili tylko poglądowo, po to, żeby Państwo sobie yy, widzieli, gdzie będziemy widzieli, te, yy, gdzie będzie widoczny ten nasz yy, program. Yy, no, potem oczywiście możemy zrobić check D B. System nam mówi, że check D B, że konekcja do bazy jest połączone prawidłowe. No i nacisnąć save, wówczas on się zapisze. No ja tu oczywiście zmażę ten S cztery H online kropka com, no żeby nie zapisywać głupot, bo tak byśmy po prostu mieli dwa razy com i to nikt by już nie wiedział, o co chodzi. Yy, czyli teraz, kiedy tutaj sobie robimy, robimy sobie save i w ten sposób mamy skonfigurowane A P I. Dziękuję Państwu.